Apelu z okazji Narodowego Dnia Niepodległości. Uczcimy pamięć tych, którzy walczyli za niepodległą i wolną Polskę, abyśmy mieli swoje miejsce, swój kraj. Baczność. Poczek standardowy prowadzić. żyć, aby w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać. To słowa wielkiego patrioty, radnicza Witolda Pileckiego, który na stałe zapisał się w historii naszej ojczyzny. Mistrzu Pilecki, skąd te krwawe rany, te złamał Czemu koń spętany? Hej, hej, rotmistrzu! Skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Jak ze stali, Hitler cię nie skruszył, bał się cię nie stali. Hej, hej, rotmistrzu, skarbowane stali, nie skruszy cię, Hitler, Bał się ciebie stali. Rotmistrzu Pilecki, ze śmiercią igrałeś, Wstąpiłeś do piekie. Z piekielu się wyrwałeś, hej, hej, rotmistrzu. Śmierci się nie dałeś. Do Auschwitz wstąpiłeś, z Auschwitz się wyrwałeś. Było was tysiące, zostało niewielu, bo zabija Moskwa naszych bohaterów. Hej, hej, rotmistrzu. Było was tam lecz zabija Moskwa naszych bohaterów. Widokie Pilecki, żona twoja płacze. Cieszą się ubeki, czerwonić się pacze. Hej, hej, rotmistrzu, płacze twoja żona, śmieją się dzieci. Do Gniazdy Czerwonej. Ojcze, by Dzieci Twe w żałobie Chciałbym Świeczkę na tym drobie. Hej, hej Rodzmistrzu, Dzieci Twe w żałobie Nigdy nie zapalą Świeczki na tym drobie. Młodzieżu niezłomny, nagrodą rodą ci blizny, Rodowskazem twoim, Bóg, honor, ojczyzna. Hej, hej, lotmistrzu, twoją nadrodą blizny, Rodowskazem zawsze, Bóg, honor, ojczyzna. Młodzieżu bez skazów, a ci wciąż się boją, Tyle lat po zbrodni, niszczą twoją pamięć twoją. Hej, hej, rotmistrzu, oni wciąż tu kłamią. Tyle lat po zbrodni, niszczą twoją pamięć. Przegraj nam, rotmistrzu, odpoczywaj w niebie. Ciało zakopane, jeśli je pogrzebią. Hej, hej odpoczywaj w niebie, zakopali kawałek, jeśli nie potrzebno. Dziś w chłopem chórze śpiewa z uwanami. dusza uleciała, wieś została z nami. Ajaj, Jesu, aj, śpiewaj z nami. Tu leciała dusza, wieś została z nami! Rodmistrzu Bilecki, Papelu stawaj, że ci zabrali, lecz została sława. Ej, hej, hej mistrzu, do dopelustawaj, że dzieci ci zabrali, zostawili sławek. You'll miss Dla nas wszystkich przesłaniem. Niech się staną drogowskazem. A teraz zapraszamy, posłuchajcie kilku piosenek patriotycznych, takich, które śpiewali Polacy walczący o naszą ojczyznę. Nie noszą, ni srebra, ni złota Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój Piechota, ta szara piechota A do końca prowadzi Warszawę odwiedzić byśmy radzi Warszawę odwiedzić Myśmy radzi Warszawę myśmy radzi Warszawę Dużo dzisiaj tu powiedziano, właściwie wszystko. Ja mam nadzieję, że żadne pokolenie, które tu siedzi na sali, nie dożyje takiej chwili, że będziemy musieli walczyć znowu o swoją wolność, o ten kraj, o tą mowę polską. Myślę, że to, co przeżyły poprzednie pokolenia naszych moich pradziadków, dziadków, Waszych rodziców, też niektórych, to ten etap jest już zamknięty. Myślę, że w, skoro jesteśmy, już w Unii Europejskiej, w tak wielkim kraju, to nikt nie będzie przeszkadzał, abyśmy żyli spokojnie w tym kraju nazywanym Polską. Gratuluję serdecznie wykonawcom, gratuluję tu pani profesor. Ulice Żiłkowskiej skrubane za przykładowane, przepiękna. No i cały sztab tutaj No i to, to ta, natomiast, ta, ta. Natomiast, ta. natomiast chciałem, no scenografia jest po prostu, daje tyle do, do mówienia, że myślę, że nie potrzeba nawet wielu słów, żeby zobaczyć ten nasz patriotyzm i co jest naszym krajem, a tym krajem zawsze jest Polska. Także myślę, że oto to dzisiaj spełniliśmy taki patriotyczny obowiązek spotkania corocznego uczczenia tych wszystkich Polaków, co przez wiele, wiele, wiele lat walczyli o to, żeby Polska była Polską. Dziękuję bardzo. Szczególne naprawdę, ta fundacja do to jest. Natomiast co chcę powiedzieć, słuchajcie, to przede wszystkim niesamowity wkład tych dzieciaków. Bardzo, bardzo dużo się uczyli popołudniami, pani Asia, w internacie i no, uważam, że, że zasługują na brawa. Ale co chcę powiedzieć, bo ja to muszę wyartykułować dzisiaj. Wielkim dobrodziejstwem tutaj, w tej fundacji jest pan Michał Mazur. Cieszymy się, że go mamy. Bravo! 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 <people> I, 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 I dziewczyny, które się tu angażowały w tą dekorację. Trzeba doceniać ludzi za kurtyną. Tak, naprawdę. Basta, Także, a ja bym jeszcze chciała, żeby na koniec y, zaśpiewali raz taki kraj. Możemy tak? Super. Możemy? <stwarzy> <stwarzy>